Dobry wieczór. W pół do dziesiątej, 36. dzień wyzwania. Byłem dzisiaj na siatkówce. Poziom był dosyć słaby, ale widać, że po chorobie jeszcze nie mam takiej wydolności i ledwo zipiałem, szczerze powiedziawszy. Więc dobrze, że nie było jakoś nie wiadomo jak ciężko, bo może bym nie dał rady. Powoli wracam do rutyn, ale jest ciężko też wrócić do tego wszystkich rutyn dnia i porannych rytuałów, które wypracowałem po takiej przerwie. Dzisiaj zrobiłem medytację, Memrise i Redvice. Nie zrobiłem map, nie czytałem książki. Zrobiłem daily. Zaraz sobie zrobię podsumowanie dnia, retrospektywę. Tak, chyba większość rzeczy z dzisiaj zrobiłem. Ogólnie było, żeby zrobić cardio. Trening siłowy też nie zrobiłem. W sumie zaraz możemy sobie spojrzeć na co? Na Excela, o. Jak to tu wygląda, jak kalorie dzisiaj. Dzisiaj, <laughs> tak jak w poniedziałek, <clears throat> no nie mam cały czas apetytu i ratowałem się słodkościami, więc obiad był w formie batonów, bardzo podobnie jak w poniedziałek. Dwa jakieś proteinowe i dwa Twixy. Właśnie sobie je dopiszę. Twix. Dodaj, dodaj. I zaraz zobaczymy, ile kalorii jest ogólnie. <laughs> Pewnie no nie za dużo, bo zjadłem tylko śniadanie i te batony. Na pewno trochę podbiły, ale to są kalorie, te cukry proste. Więc pewnie przeze mnie tylko przeleciały. 1340. Może tutaj pokażę to. O, tak <laughs> dzisiejsze. No słabo, no nie wiem, może jeszcze się zmuszę. No nie mam apetytu, ale 62 gramy białka to jest bardzo mało. Nie wiem, zobaczymy. No nie mam ochoty w ogóle jeść. Więc choroba jeszcze nie minęła. No zresztą kaszel cały czas jest i katar, więc no akurat teraz kataru nie mam, ale dzisiaj cały dzień katar miałem, więc no więc to jest jak jest. Jutro już ostatnie przygotowania przed świętami. Raczej sportu już nie będę robił. Może ewentualnie tylko jakiś spacer na zakupy.
W Excelu tak to wygląda. Ogólnie ciężko oddycham. No, coś jest nie tak z płucami u mnie. Mam nadzieję, że to wróci do normy, bo słyszałem właśnie dzisiaj w szatni historię, że są nieciekawa grypa jakaś panuje, że to już nie jest COVID, ale grypa. I właśnie kolegi z siatki, chyba kolegi żona ledwo co tam aby zginęła, po prostu miała bardzo niską saturację i była sama w domu. Jakoś ją tam odratowała karetka, ale no ciężka sprawa. Mi też spadło trochę, jak sobie patrzyłem na zegarku, ale tam do 90%, a ona miała 60%, więc <clears throat> no to jest inny poziom. No ja też jestem młodym człowiekiem, więc może sobie lepiej poradziłem. Tylko bardzo ważne jest dbać o zdrowie, bo to nigdy nie wiadomo, co cię zaatakuje. Ale bez pitolenia przepiszmy te 1340, białko 62, węglowodany 153 i tłuszcze 51. No i ogólnie jeszcze teraz mam 2000 dziennie, więc chyba jeszcze się zmuszę do 993. Do kolacji jakiejś, no kanapki sobie po prostu zrobię. <clears throat> Typowo z serem piórko. I trochę tego podbiję, no tak chociaż do 1500. No to bardziej tak 1600, 1800, no nie no muszę. 1300 to za mało jest zdecydowanie. Za mało. Taka głodówka to jest tylko palenie mięśni i siły i energii, więc to zgubne jest, tak nie warto robić. No dobra, coś tam powiedziałem, coś tam pokazałem. Sorry, że to nie ma ładu i składu i za dużo z tego nie wynosicie, ale no jeszcze się muszę kilka dni przemęczyć tą chorobę, potem święta. No i od nowego roku, albo może już przed nowym rokiem biorę kolejną dziedzinę na tapetę, czy tam na tapet i jadę z koksem, no co. Zaznaczam chorobę, bo wciąż nie jestem zdrowy, więc wciąż w ramach choroby te cardio było. Jeszcze nie zaznaczam diety, bo nie wiadomo, ale ogólnie no, w poniedziałek też było bardzo mało kalorii dostarczam. A jak już dostarczam, to jakieś śmieciowe cukry. Dobra, trzymajcie się, do jutra, cześć.